Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, bardzo dziękuję za to pytanie, bo ono jest rzeczywiście kluczowe. Tak naprawdę te pytania dotyczą indywidualnego wyposażenia żołnierzy. My od początku podjęliśmy decyzję, taką decyzję podjął minister obrony narodowej, że w centrum naszego działania jest żołnierz. Bardzo duża część inicjatyw, które widzieliśmy w poprzednich latach, raczej była pod konferencje prasowe niż pod to, co realnie dotyczy żołnierza tu i teraz. Wojsko Polskie realizuje w tej chwili wielką operację Szpej, czyli operację, która ma na celu wymianę indywidualnego wyposażenia żołnierzy w pełnym zakresie. Będę chciał o tym opowiedzieć kilka słów, ale powiem Państwu też kilka faktów, do których dotarliśmy i które są wyjątkowo bulwersujące i dotyczą czasów Antoniego Macierewicza. Rok 2025 na pewno będzie rokiem przełomowym, jeżeli chodzi o indywidualne wyposażenie żołnierzy. Tak jak powiedział pan poseł Bosacki, skończyliśmy kwestię wymiany hełmów stalowych. One przechodzą do lamusa i do głębokich magazynów. Ale to, co zastaliśmy rok temu, wtedy, kiedy objęliśmy rządy w Polsce, to był jednak taki obraz rozpaczliwy. Brakowało podstawowych rzeczy w jednostkach Wojska Polskiego, takich jak mundury polowe, takich jak karimaty, już nie mówiąc o butach, celownikach, optoelektronice. Po prostu braki były gigantyczne. Ale żeby pokazać dwa takie przykłady, które były szokujące i one do dzisiaj w wielu miejscach występują. Na granicy, o której tak wiele mówiliśmy, o której tak wiele mówiła poprzednia władza, przez 2 lata funkcjonowania tysięcy żołnierzy nie pomyślano o tym, żeby żołnierzy zabezpieczyć w peleryny przeciwdeszczowe. Czyli wtedy, kiedy żołnierz 12 godzin stał na pasku, musiał liczyć tylko na swój mundur. Nie mógł wziąć swojej peleryny, bo tego też zakazywały przepisy. Żołnierz, który przy minus 20 stopniach na Podlasiu stał na pasku na granicy, nie miał kurtki zimowej. To nie jest chyba specjalne odkrycie, że wiemy, że w Polsce jest zima i że żołnierz powinien mieć kurtkę zimową. Co żołnierz zamiast kurtki zimowej miał? Polar i tak zwany Ceratex. Nie mylić z Goreteksem, bo to żołnierze wymyślili tą nazwę i ona odpowiednio oddaje jakość tego materiału. Ale podczas kwerendy dla operacji Szpej dotarliśmy do spraw, które dotyczą clou naszego pytania, czyli Antoniego Macierewicza. Szanowni Państwo, jedną z pierwszych decyzji Antoniego Macierewicza, wtedy kiedy objął urząd ministra obrony narodowej, a stało się to 16 listopada 2015 roku, był sabotaż w polskiej armii, który polegał na tym, że zrezygnowano z zakupu mundurów dla polskiego wojska. Zrezygnowano. Szanowni Państwo, Finansowanie i realizacja zakupów mundurów odbywała się nieprzerwanie od roku 2012 w ramach centralnych planów rzeczowych. W dniu 9 maja 2016 roku szef Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych na ustne polecenie podsekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej pana Bartłomieja Grabskiego, który był członkiem kierownictwa Antoniego Macierewicza, nakazał wstrzymać i unieważnić wszystkie procedury o udzielenie zamówienia publicznego na dostawy umundurowania dla polskiej armii ujętych w planie zakupu środków materiałowych w latach 2016-2022 oraz w planie zakupu środków materiałowych na rok 2016. Szanowni Państwo, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, unieważniono i odstąpiono od prowadzenia procedur przetargowych na 40 pozycji asortymentowych o szacunkowej wartości blisko ćwierć miliarda złotych, w tym mundury polowe wzór 2010. Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych, pomimo posiadania środków finansowych na zakupy mundurów w roku 2016 i w roku 2017, czyli za rządów Antoniego Macierewicza, nie otrzymał zgody kierownictwa MON-u na zakupy mundurów polowych. Żebyśmy sobie wyobrazili, z czym to się wiązało. Jesteśmy 2 lata w roku 2016 po aneksji Krymu. Gdyby wtedy, nie daj Boże, doszło do jakiegoś konfliktu zbrojnego, to mówiąc wprost, żołnierze Wojska Polskiego musieliby uczestniczyć w działaniach zbrojnych w dresach. Nie mieliśmy możliwości zabezpieczenia w roku 16 i 17 żołnierzy Wojska Polskiego, jeżeli chodzi o mundury, nie mówiąc już o tym, jak miałoby wyglądać zabezpieczenie ewentualnej rezerwy. Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych kilkakrotnie dokonywał korekt finansowych, w ramach których środki finansowe relokowano na inne potrzeby sił zbrojnych. Szanowni Państwo, od maja 2016 roku, czyli wkrótce też po objęciu rządów przez Antoniego Macierewicza, podjęto prace koncepcyjne nad pozyskaniem nowych mundurów o kamuflażu Lampart, co samo w sobie mogło być dobrym pomysłem. Ale jakie dwa procesy nałożyły się jednocześnie? Zaczęto wycofywać mundury w związku z planem przeprowadzenia nowego kamuflażu, do którego ostatecznie nie doszło, i jednocześnie przestano kupować mundury dla żołnierzy Wojska Polskiego. I ze względu na brak możliwości zaspokojenia wszystkich należności czasu pokoju w mundury, Inspektorat Wsparcia, który zajmuje się tym w Wojsku Polskim, był zmuszony do ograniczenia liczby użytkowników, którym jednostki zaopatrujące realizowały lub wydawały należności mundurowe.
To znaczy właśnie żołnierze w skrajnych warunkach musieliby biegać w dresach, ale też w samym Wojsku Polskim trzeba było wybierać, kto dostanie mundur. I mundury pojechały dla kontyngentów zagranicznych, pojechały do jednostek Wojsk Obrony Terytorialnej, a wojska operacyjne w Wojsku Polskim zostały pozbawione możliwości umundurowania. Jeżeli pan marszałek pozwoli, to poproszę o jeszcze minutę i będę zmierzał do końca. Pozostałym żołnierzom wstrzymano realizację przysługujących im należności, informując, uwaga, że poprawa sytuacji zaopatrzeniowej powinna nastąpić w pierwszej połowie 2018 roku. Od razu uprzedzę pytanie, ta poprawa w roku 2018 nie nastąpiła. I ostatnia informacja, którą w tej części chciałbym państwu przekazać, co jest rzeczywiście bulwersujące. Zestawiliśmy liczby, jeżeli chodzi o potrzeby sił zbrojnych. W 2016 roku potrzeby Wojska Polskiego w zakresie przedmiotów umundurowania i wyposażenia opiewały na blisko pół miliarda złotych. W całym roku wydatkowano na ten cel niecałe 90 milionów złotych, co stanowiło pokrycie potrzeb na poziomie 18%. I teraz rok 2024. Jak wygląda zaspokojenie potrzeb Wojska Polskiego w tym zakresie, zarówno jeżeli chodzi o budżet, jak i o kwestie zakupów? To zaspokojenie jest na poziomie 98%, bo dla nas kwestia indywidualnego wyposażenia żołnierzy i komfortu żołnierzy w służbie, tam gdzie państwo polskie żołnierzy wysyła, jest najwyższym priorytetem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Andrzej Szewiński. Muszę <laughs> państwu powiedzieć, że słucham tej dyskusji. Chyba pierwszy raz w życiu słyszę o tym, że ogranicza się liczbę żołnierzy do liczby mundurów. To mógł tylko PiS wymyśleć. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Mój przedmówca Marcin Bosacki pytał się o to, kto był odpowiedzialny za tą sytuację, szokującą sytuację. Ja mam następujące pytanie, panie ministrze. To wiele pan powiedział tutaj o tej sytuacji, o tym zagrożeniu dla bezpieczeństwa polskiego i moje pytanie jest następujące. Czy rzeczywiście te ukompletowanie mundurów było na poziomie kilkunastu procent, jeżeli chodzi o armię? A przypomnę państwu, że w 2014 roku rozpoczęła się wojna na Ukrainie, która zamieniła się w wojnę pełnoskalową. Czy takie działania, a właściwie brak działań podjętych w tamtych czasach, czyli brak działań